Siemanko. Dzisiaj podsumowanie, ile udało mi się uzbierać puszek przez ten miesiąc. Chodząc, zbierając, nie wszystko też nagrywałem. A dlaczego? No wiadomo, no, jadę do pracy, z pracy będzie jedna puszka leżeć, to nie będę nagrywać, tak? I co, wrzucimy sobie na wagę i będziemy sprawdzać. 3 kg 40. Robimy dodaj. No dobra, zróbmy po złotówce, to będzie 3 kg 40. To tylko chodzi o wagę. O nic więcej. Żeby sprawdzić. Tak, to jeszcze nie koniec. Mamy kolejny wór. Patrzcie, w każdym prawie tyle samo. Dodajemy. I tu jest pół worka. To jest 2 kilo. Dodajemy 12 kilo samych puszek w miesiąc. Liczmy po 4 zł. Pójdzie? Nie pójdzie. Myślałem, że pójdzie całość. Dobra. Ale to i tak idzie łatwo sobie przeliczyć. Także myślę, że wynik dobry jak za darmowe śmieci. Pozdrawiam.